Po raz dwudziesty piąty wyruszy grudziądzka pielgrzymka na Jasną Górę. Początek pieszej wyprawy do obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej zaplanowano na drugiego sierpnia z parafii Podwyższenia Krzyża Świętego.
Zmierzamy na Jasną Górę po to, aby zanieść swoje intencje, swoje modlitwy przed obraz jasnogórski, ale również cała trasa jest taką, taką pielgrzymką i takimi rekolekcjami w drodze. Kiedy budujemy wspólnotę, kiedy wszyscy uczymy się Chrystusa, bo nie ma idealnej wspólnoty, więc i ta wspólnota nie jest idealna, ale każdy z nas się uczy tej relacji z Jezusem Chrystusem.
Każdego roku na liście zapisów pojawiają się osoby, które na Jasną Górę będą maszerowały po raz pierwszy. Na pątników czeka trasa trzystu osiemdziesięciu kilometrów, które przemierzane są w jedenaście dni. Jak więc przygotować się do takiej wyprawy?
Podstawą jest wygodne obuwie. Do tego odpowiednia bielizna też, która, skarpetki, bielizna, który, która pozwoli na wygodne kroczenie. Do tego oczywiście musimy się nastawić na deszcz, na niepogodę, kiedy zabieramy właśnie takie rzeczy typowo na pogodę deszczową.
Kto raz z nami pójdzie, ten zawsze czeka na następny rok. To słowa, które powtarza niemal każdy pielgrzym.
Ja zawsze zachęcam, żeby spróbować, chociaż, chociaż spróbować. W każdej chwili można wrócić, czego nie życzę i nie zdarzają się często takie przypadki, ale jest taka możliwość. Warto spróbować, bo później można całe życie żałować. Znam osoby, które teraz podjęły pracę i żałują, że nie poszły w tym czasie, kiedy kończyły szkołę, kończyły studia. Wtedy było więcej tego czasu wakacyjnego.
Każdy, kto chciałby wziąć udział w pielgrzymce, wciąż może się dołączyć. Zapisać można się nawet w dniu wyjścia lub na trasie pielgrzymki. Koszt uczestnictwa wynosi sto złotych. Organizatorzy zachęcają również do śledzenia profilu pielgrzymki na Facebooku. Będą zamieszczane tam zdjęcia i krótkie wpisy z życia pątników na trasie.